Cześć, zrobiłam wodze. Jakie wodze? To są uwiązy. Nie mogę się wysłowić. Tak wyglądają. Ten jest w wersji warkoczyków. Jest dość długi. A ten natomiast jest zrobiony z odpadków, które mi tutaj zostały z tego uwiązu. Tutaj jest pierwszy taki, jak to nazwać? Ktoś, kto robił kiedyś bransoletki, to wie. Jest to zrobione po prostu tylko do połowy, a potem już po prostu warkocz. <laughs> Dlatego, że mi się nie chciało tyle siedzieć nad tym. Ale na pewno przy następnym będę robić normalnie. I tak to wygląda. Jest on troszeczkę krótszy. Może być takie krótsze uwiązy. I oczywiście są tutaj też... I są tutaj też jakieś takie bryloczki z insygnią śmierci z Harry'ego Pottera. Można je zaczepić do ogłowia, do kantara, do innych rzeczy. Lub po prostu mieć jakąś taką dekorację, nie wiem, do bryloczków na klucze, czy do telefonu. Kto chce co zrobić z nimi, to będą. Nie wiem, za ile będą wystawione na sprzedaż, ale będą jako taki dodatek. Uwiązy również pójdą po prostu pod wycenę.